Gdy pod nogami skrzypi śnieg, w domu kolorowo skrzy się choinka. Niech w ten wyjątkowy dzień wasze serca wypełni radość i moc Ducha Świętego. Niech w święta w waszym domu zagości mądrość i zgoda, uśmiech i dostatek. Niech przez cały rok nie braknie miłości. Do życzeń dodaję serdeczne uściski i biały opłatek. Niech w święta spełniają się sny, uśmiechu, radości ja życzę ci. Zdrowia w ten nowy rok, niech miłość nie gaśnie i rozpali mrok. Na święta wysyłam wam dziś płomienie nadziei, kiedy rodzi się Bóg. Serca ogrzeje wam znów, lody stopnieją, choinki jaśnieją. Pogodnych, wesołych, rodzinnych świąt i do siego roku.